Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Dziś omówimy sobie temat takich oto kartridży na Sega Mega Drive, które obecnie występują w sprzedaży i można je nabywać oraz cieszyć się grą za naprawdę niskie pieniądze. Zapraszam.
Jump up, jump up, jump, jump up, jump, get down, jump, jump, jump up. Pack it up, pack it up, pack it up, pack it up, pack it in, yeah, yeah, yeah. Pack it up, pack it in, come on, come on. Pack it up, pack it in. Let me begin. Battle me, that's a
Jakiś czas temu postanowiłem złożyć eksperymentalne zamówienie na pięć gier, które dotarły do mnie aż z Chin. Mamy tutaj takie tytuły jak Castlevania The New Generation na Sega Mega Drive. Kolejny cartridge z grą to ten sam tytuł, z tym że w wydaniu na Sega Genesis, Castlevania Bloodlines w wersji N T S C. Tutaj mamy Comix Zone, świetny tytuł Ristar, gorąco polecam. I ostatnia gra to również wydanie na Sega Genesis, Fatal Fury dwa, genialna bijatyka. Według sprzedawcy wszystkie kartridże z etykietą Sega Genesis bez problemu powinny odpalać na europejskiej wersji konsoli, także co do tego nie powinno być żadnych zmartwień. Jeśli chodzi o te kartridże, pierwsze co trzeba powiedzieć, to te kartridże to jest nic innego jak po prostu podróbki gier na Sega Mega Drive czy też Genesis. Jeśli spojrzymy tutaj na tył tego kartridża, co się rzuca w oczy, po prostu napis szesnaście bit. Tutaj z tyłu jest również ostrzeżenie dotyczące użytkowania tego kartridża. Te dwa wgłębienia to nic innego jak plastiko atrapo wkręty, których niestety nie da się wykręcić. Jeśli chodzi o otwarcie tego kartridża, to odbywa się w taki oto sposób, jak to mam również miejsce z kartridżami na Pegasusa. Jak widzicie, płytka z tą grą do złudzenia przypomina patent wykorzystywany również przy y, płytkach z grami na Pegasusa. Jest to ta sama technika tutaj wykorzystana do stworzenia płytki z tym zapisem gry. Y, tutaj akurat kształt tej płytki jest takich oto kształtów. Jak widzicie, tutaj został doprawiony plastik.
Z tej strony to widać i również z tego krańca widać ten doprawiony plastik, tylko i wyłącznie po to, by móc płytkę z zapisem tej gry w jakiś sposób umieścić tutaj w obudowie tego cartridge'a, ponieważ jak widać nie byłoby tu innego sposobu na umocowanie akurat tego w środku cartridge'a. Co do etykiety, to muszę przyznać, że jest raczej takiej średniej jakości wydruk. Na przykład tutaj ten drobny druk jest mało widoczny, praktycznie nieczytelny. To samo tyczy się tutaj tych drobnych literek. Również tutaj przy każdym z tych kartridży jest ta etykieta tak oto nieładnie wycięta. Także jest tu pozostawione jeszcze spore miejsce przygotowane na etykietę. No ale jakoś to wygląda. Koszt tego kartridża to tylko dwadzieścia złotych, także naprawdę tutaj cena powala. Jeśli chodzi o zdobywanie tych tytułów, to jeśli ktoś chciałby kupić cartridge oryginalny z tą grą, trzeba byłoby wyłożyć jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Na przykład jeśli chodzi o tego Ristara, to średnia cena za sam cartridge to jakieś sto czterdzieści złotych. No a tego typu wersja zastępcza, która kosztuje dwadzieścia złotych, to naprawdę jest bardzo mały koszt, a jednak posiada się tą grę w wersji fizycznej. Dobra, myślę, że tutaj najważniejsze zostało powiedziane, także teraz przejdziemy sobie do konsoli i zaczniemy powolutku odpalać i oglądać te gry. W pierwszej kolejności odpalimy sobie ten cartridge z grą Castlevania Bloodlines i tutaj sprzedawca zapewniał, że gra powinna odpalić się bez problemu na mojej europejskiej wersji konsoli. Jak widzicie, ukazał się ekran tytułowy Konami. Ja teraz wciskam start, nie ma żadnej reakcji. To samo tyczy się reszty przycisków. Przez przypadek tutaj trafiłem na taki mały knif. Przed samym uruchomieniem konsoli z tą grą trzeba wciskać start. Włączamy konsolę. I jakimś cudem gra się uruchomiła, także teraz sobie chwilkę w to zagramy. Zobaczycie, jak ta Castlevania wygląda tutaj na Sega Mega Drive. Nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Być może to jest jakieś obejście tutaj tej wersji N T S C, by w końcu odpaliła na europejskiej wersji konsoli. Może tak, może nie, nie mam pojęcia. To są tylko moje przypuszczenia. Dobra, to wybieramy Johna Morrisa i tutaj chwilę sobie w to pogramy.
Oto mapka świata i tutaj ukazały się nam ruiny zamku Drakuli, które odwiedzimy. Bardzo ładna graficzka. Oczywiście świetnie wprowadza w klimat Castlevanii. Dobra, to tak się prezentuje tutaj gameplay. Gra jest dość szybka, bym powiedział. O, jesteśmy w środku tego ponurego zamczyska. Bardzo fajny motyw jest tutaj, jak te zombiaki padają w kałuży krwi. O, mamy taki atak tutaj potężny. Nie no, dla mnie ta gra to jest naprawdę konkreciarski klasyk. Tutaj Konami naprawdę się postarało, by wydać dobrą grę na Segę, jeśli chodzi o tą Castlevanię. Dobra, teraz schodzimy do podziemi. Wow, ale potężny cios tutaj zadał. Dobra, wychodzimy stąd, bo jest coraz niebezpieczniej w tych podziemiach. Moim zdaniem ten tytuł jest godnym polecenia każdego, każdemu miłośnikowi Castlevanii. O, teraz toczymy bój z takim potężnym wilczyskiem.
Dobra, wilczysko rozwalone. Także widzicie, jak prezentuje się tutaj Castlevania Bloodlines. Ja jestem zachwycony tą grą. Dobra, to teraz przejdziemy sobie tutaj do kolejnego cartridge'a z grą, jaki posiadam, i jest to Castlevania The New Generation. Dobra, to robimy szybką podmianę kartridży tutaj i odpalamy ten sam tytuł, jednak w wydaniu europejskim. O, tu już mamy napisy początkowe. Jest również ekran tytułowy Segi. O, ekran Konami. O, jeszcze wprowadzenie w akcję gry. No i znajomy już ekran tytułowy, jaki również był w Bloodlinesie, tylko że został tutaj zmieniony napis na The New Generation. Także teraz sobie to odpalimy i zobaczycie, jak to już wygląda w wersji europejskiej. Tutaj również do wyboru mamy Erika Lacarde z Hiszpanii oraz Johna Morrisa z U S A. To tym razem sobie wybierzemy tego Erika. Mapka z ruinami zamku Drakuli i znajoma już animacja wprowadzająca w klimat Castlevanii. No i gra wygląda praktycznie tak samo, można by rzec. Są tu wprowadzone delikatne zmiany kosmetyczne. Na przykład tutaj te zombiaki, które będą wyskakiwać, są zmienionego koloru. Dobra, najważniejsze, że ta wersja Castlevanii odpala bez problemów. Także teraz przechodzimy do kolejnego tytułu, a będzie to Fatal Fury dwa. Na tej etykiecie również jest napis Genesis, jednak na całe szczęście ta gra odpala bez problemu, co możecie teraz zauważyć.
To zagramy tutaj sobie jedną rundkę. Mamy ośmiu zawodników do wyboru. Ja wybiorę sobie może tą Mwai, a przeciwnika, a niech będzie ten olbrzym Big Bear. Walka w Australii. Całkiem ciekawie to wygląda. A, on mnie obszedł. Normalnie bardzo ciekawy motyw. Tutaj. Nie znam żadnych ciosów specjalnych, także może być tutaj kiepsko. Dobra, po mnie. Ale jak widzicie, gra odpala bez problemu, pomimo, pomimo tego, że jest tam napis Genesis na etykiecie tego kartridża, a ta gra została wydana w Stanach. Dobra, to przechodzimy teraz sobie do następnego tytułu, którym jest ten oto ristar, niby w wydaniu na Sega Mega Drive, ale na szczęście odpala bezproblemowo. Dobra, ekran tytułowy się uruchomił, także możemy zacząć grę. To startujemy z tym Ristarem. Ja uważam tę grę jako jedną z najlepszych zręcznościówek, jakie wyszły na Sega Mega Drive. Oczywiście tuż za Soniciem w klasyfikacji. Może nie należy ta gra do najłatwiejszych, ale jest naprawdę bardzo fajna, jeśli opanuje się tutaj sterowanie tą postacią.
Dobra, tu zaraz chyba powinien być boss. Także się z nim szybko rozprawimy. O, to jest to pomieszczenie. Aj, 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 co za błąd. Praktycznie miałem mu zadać teraz ten cios. O, chyba jeszcze jeden taki cios i będzie po nim. A nie, jednak więcej trzeba razy go tutaj uderzyć. No, dobra, to po bossie. Zatem tak się prezentuje ristar, którego udało mi się tutaj nabyć. I teraz przechodzimy do ostatniej gry, którym jest genialny Comix Zone. I pomimo tego, że na etykiecie tego kartridża jest tutaj napis Sega Genesis, gra odpala bez problemów. Także jedynym ewenementem jest tutaj ta Castlevania Bloodlines, z którą miałem na początku mały problem, ale na szczęście udało się to jakoś rozwiązać i odpalić tę grę. Dobra, zatem machniemy tutaj sobie szybką rundkę w Comix Zone'a i ubijemy tutaj paru mutantów. Osobiście uważam ten tytuł jako jeden z najlepszych, jakie w ogóle ukazały się na Sega Mega Drive, ponieważ pomysł na grę jest tutaj bardzo oryginalny. Nigdy wcześniej nie spotkałem się z czymś takim, by akcję gry ukazywać w takim oto komiksowym klimacie. Także oczywiście gra godna polecenia. Mamy tu epizod pierwszy. Dobra, weźmiemy sobie te przydatne przedmioty. Tutaj zaczniemy nasz bój. Dobra. Trzeba im skopać zadki.
Również świetne są tutaj te teksty ich, dialogi. Również nie uważam, by ta gra należała do najłatwiejszych, ale jest naprawdę wciągająca. No. Dobra, i to byłby test pięciu kartridży, które ostatnimi czasy do mnie trafiły, które są najzwyklejszymi piratami, jakie można obecnie nabywać za naprawdę niskie pieniądze. Zatem na sam koniec powiem, że jestem zadowolony z tego zakupu. Gry odpalają, można w to śmiało sobie pograć. Zdaję sobie sprawę, że to są tylko piraty, identycznie jak kartridże, które mamy na Pegasusa, to również są tylko piraty imitujące gry na Famicoma z Japonii. Dobra, tutaj jeszcze chciałem podać taką małą informację. Z całą pewnością w przyszłości, może nawet niedalekiej, tego typu kartridże będą ukazywać się u nas gdzieś tam na Allegro, O L X-ie czy innych serwisach, gdzie można online kupywać gry. Także miejcie na uwadze to, że kartridże z tym tutaj wycięciem małym z tej strony to będą te oto piraty, za które ludzie będą mogli wołać naprawdę dobre pieniądze. Tak na przykład za ten tytuł Castlevanii mogą chcieć nawet z osiemdziesiąt złotych. Także w ramach przezorności tutaj proszę mieć to na uwadze. Na sam koniec jeszcze chciałem tutaj powiedzieć tylko, że bardzo dziękuję wszystkim za odwiedzanie mojego kanału Retrosektor oraz za wszystkie subskrypcje. Jest to dla mnie świetna motywacja do dalszych działań w dziedzinie retro. Tak jak tutaj mam okazję prezentować na łamach mojego kanału Retrosektor. Także jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie za to dziękuję. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Cześć.